Świat ogromnej finansjery, władzy i pieniędzy. Wielkie banki, wpływowe korporacje i człowiek w gąszczu decyzji, które mogą zmienić życie milionów innych ludzi. To wszystko stało się wyzwaniem dla twórców filmowych, którzy w analizie zjawiska kryzysu ekonomicznego dostrzegają możliwość obnażenia prawdziwego ludzkiego oblicza. Czy zarządzanie wielkim kapitałem pozbawia nas refleksji nad światem? Czy obarcza koniecznością podejmowania niezwykle odpowiedzialnych decyzji? Jaka jest moralność i etyka czasów kryzysu? Dokąd zmierza Unia Europejska po kryzysie ekonomicznym sprzed dwóch lat? Oto pytanie na dziś.
Οφείλουν όλοι να αγωνιστούν, ξέροντας ότι ή το έθνος θα εξαφανίσει την υπερχρέωση της χώρας ή η υπερχρέωση θα αφανίσει το έθνος.
Απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς τα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή, σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί.
Είμαστε λοιπόν τα άσωτα παιδιά μιας καλοκουρδισμένης παγκόσμιας οικονομίας και μιας επιτυχημένης Ευρώπης, ή μήπως το σύστημα είχε προβλήματα από τα νεανικά του χρόνια;
C'est-à-dire il n'y a pas de légitimité d'un pouvoir politique en Europe transnational. À mon avis, la zone euro n'est pas viable. Et l'avantage du dollar, c'est, malgré toutes ses faiblesses, c'est entre autres qu'il y a un État qui s'appelle les États-Unis. L'Europe, elle, n'existe pas. L'Europe, il n'y a pas d'Europe politique. C'est-à-dire il n'y a pas de légitimité d'un pouvoir politique en Europe transnational. À mon avis, la zone euro n'est pas viable.
W roku dwutysięcznym wraz z przyjęciem euro w mniejszych państwach znacząco spadło oprocentowanie. To skłoniło banki i rządy do pożyczania wielkich kwot, bardzo przewyższających oszczędności w tych krajach. Banki w Niemczech, Francji i innych państwach strefy euro chętnie udzielały niemal nieograniczonych kredytów.
W ciągu trzech lat od początku dwa tysiące ósmego roku hiszpańscy kredytobiorcy zapożyczyli się tylko w bankach francuskich i niemieckich na kwotę trzystu dwudziestu dwóch miliardów euro. Większość z tych środków zainwestowali w nieruchomości, święcie wierząc, że ich ceny będą rosły w nieskończoność. Jednak zbudowano więcej niż trzeba. W efekcie wielu dłużników utraciło płynność finansową. Banki hiszpańskie i irlandzkie stanęły na skraju bankructwa i nie były już w stanie obsługiwać własnego zadłużenia. Wierzyciele w Niemczech i Francji nie planowali takiego scenariusza.
Pan Jacek Socha. Panie Jacku, jakie były przyczyny kryzysu w Europie? Czy rzeczywiście wszystko można zrzucić na politykę banków i finansjerów?
Myślę, że przede wszystkim zadłużenie publiczne w Europie jest stanowczo za długie, za duże, w związku z czym relacja długu do P K B jest w niektórych krajach niewyobrażalnie wysoka. To jest sprawa dotycząca jednak życia ponad stan i na kredyt. Nie wszystkich nas na to stać. Zdolności spłacenia kredytów nie wszyscy mają takie, jak banki je oceniły. A ceny, które wydawało się, że będą rosły cały czas, na przykład ceny nieruchomości, okazały się, że potrafią się zatrzymać, a nawet istotnie spaść, powodując ogromne kłopoty.
W filmie, którego fragment widzieliśmy, Długokracja, jest taki znamienny moment, kiedy jeden z polityków, zresztą wicepremier rządu Grecji, jednego z najbardziej dotkniętych krajów em, kryzysem finansowym, e, mówi trochę sarkastycznie, kierując się jakby do swoich wyborców. Przecież to wy nas wybraliście, więc wina jest także po waszej stronie. Czy rzeczywiście jest jakaś wina po stronie tak zwanego zwykłego, szarego obywatela w całej tej machinie, która wywołała kryzys w Europie Zachodniej, zwłaszcza w strefie euro?
Może nie nawet sarkastycznie wypowiedział się, co bym określił bezczelnie, bo co dużo ukrywać. Ci, którzy wybierają, mają ogólne, takim bym powiedział, zrozumienie istoty rzeczy, natomiast ci, którzy są przy władzy, powinni dokładnie wiedzieć, co robią, a jak nie wiedzieć, nie wiedzą, to niech się pilnują. Natomiast czy myśmy mieli jakiś udział w tym? Jako szarzy, zwykli ludzie, którzy przyszli do na przykład banku po kredyt? W moim przekonaniu nie.
Film Długokracja jeszcze stawia jeden bardzo poważny zarzut. Wprowadzenie euro jako wspólnej waluty dla różnych krajów Unii Europejskiej spowodowało spadek oprocentowania, napływ bardzo taniego kredytu, dużej ilości pieniądza i de facto w tym filmie postawiona jest teza, że tak naprawdę euro przyczyniło się do tego wielkiego kryzysu. Czy rzeczywiście można podzielać takie opinie, zwłaszcza że jesteśmy chyba przed, wciąż jeszcze przed wielką dyskusją o euro w Polsce?
Znaczy ja osobiście jestem poza tą dyskusją, ponieważ uważam, że powinniśmy być, po-, powinniśmy być w strefie euro, mimo niedoskonałości tej waluty.
Ja podobnie.
Jesteśmy za bardzo powiązani dzisiaj z Unią Europejską, żeby sobie fundować ryzyko kursowe. Natomiast prawdą jest to, że strefa euro jest zróżnicowana, że są kraje, które są rzeczywiście na wyższym poziomie rozwoju, takie kraje jak Grecja, Portugalia, Włochy, może do pewnego stopnia, czy też Hiszpania.
Nie ma jednego mechanizmu w strefie euro, mianowicie tego, co dają waluty narodowe, czyli możliwość deprecjacji waluty. Gdyby Grecja miała dzisiaj swoją drachmę, to najprawdopodobniej byłaby ona miałaby zupełnie inne relacje i cenę w euro, aniżeli to euro, które jest w Grecji. Dzisiaj na eksporcie Niemcy zarabiają więcej niż wtedy, gdyby miały swoją walutę narodową, a Grecja odwrotnie. W związku z czym powinny być przepływy z krajów, które mają euro, ale są silniejsze, do tych krajów, które mają euro i są słabsze gospodarczo.
Ale co do jednego zgoda, że czynienie z euro swoistego kozła ofiarnego kryzysu finansowego jest jednak nadinterpretacją.
Moim zdaniem tak. I ważne, co było powiedziane w tym filmie, że jednak my w dalszym ciągu jako Europa nie stanowimy pewnego monolitu, jeżeli chodzi o strukturę gospodarczą. Nie mamy wspólnych podatków, nie mamy wspólnej polityki gospodarczej, nie mamy wspólnych budżetów, mamy y, często nadmierne zadłużanie się. No, Polska jest w całym tym systemie zbyt dużego zadłużenia się. W związku z tym, w moim przekonaniu, kolejne lata to będzie ograniczanie ewentualnie zadłużania się, to będzie większa dyscyplina budżetowa, to będą ewentualnie coraz bardziej powiązane relacje z krajami euro i z krajami Unii, które są w euro.
A więc wciąż projekt euro jest jeszcze przed nami, a teraz popatrzmy, jak ratowano europejskie banki.
In der Eurozone muss sich ein Land nach dem anderen Geld bei den anderen Euro-Staaten leihen, um damit die Banken zu retten.
W strefie euro kolejne kraje muszą pożyczać pieniądze na ratowanie banków.
Aber wer kriegt denn eigentlich dieses Geld?
Do kogo jednak trafiają te fundusze?
Wohin fließt es? Die meisten Leute denken, dass wir, die Deutschen oder die anderen reichen Europäer, die armen Leute in Spanien oder Griechenland oder Irland retten würden oder in Portugal.
Większość ludzi myśli, że my, Niemcy i inni bogaci Europejczycy, ratujemy biedaków w Hiszpanii, Grecji, Irlandii czy Portugalii. Ale to nieprawda.
Aber das stimmt gar nicht.
Ratuje się banki, a co banki robią z pieniędzmi, które dostają?
Gerettet werden die Banken. Und was machen die Banken mit dem Geld, das sie bekommen?
Dokąd płyną te środki?
Wohin fließt das? Wohin fließt das?
Balihia mówi nie spłacie obligatariuszy.
Germans are told that they are saving the others in, in an act of European solidarity and uh, that, that, that we have rescued Ireland.
Niemcom mówi się, że ratują inne kraje w akcie europejskiej solidarności. Że uratowaliśmy Irlandię.
Huh?
To Irlandia uratowała Europę. Musicie to zrozumieć. Wzięliśmy odpowiedzialność za gwarancję i zapobiegliśmy reakcji łańcuchowej.
Μέσα σε λίγους μήνες η ελληνική κυβέρνηση θα προσφέρει στις ελληνικές τράπεζες εκατόν οκτώ δισεκατομμύρια ευρώ, σχεδόν δηλαδή το σύνολο του πακέτου σωτηρίας που λαμβάνει από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα μέτρα που επιβάλλει η ελληνική κυβέρνηση σε συνεργασία με την Τρόικα δεν είναι απλώς άδικα και επικίνδυνα για τον πληθυσμό, είναι εξ αρχής καταδικασμένα σε αποτυχία.
Έχουν τραγικά αποτελέσματα.
Όπως και στην Αργεντινή, στόχος των μέτρων δεν ήταν να σωθεί η οικονομία, αλλά οι τράπεζες και οι μεγάλες επιχειρήσεις.
Panie Jacku, dokąd poszły pieniądze przeznaczone na ratowanie banków, które były zagrożone upadkiem?
Poszło na ratowanie banków.
Prosta odpowiedź: Harald Schumann, autor filmu, którego fragment widzieliśmy. Zresztą e, ekonomiczny dziennikarz niemiecki, wielokrotnie nagradzany za swoje materiały, stawiał te pytania zarówno ludziom z tego establishmentu finansowego, ale także na przykład mieszkańcom owego małego irlandzkiego miasteczka. Te odpowiedzi nie były tak oczywiste, jak ta, której pan udzielił.
No właśnie, no bo rzecz polega na tym, że ilość pieniędzy, która jest w banku, nie odpowiada tej ilości pieniędzy, które banki udzieliły w formie kredytów. W związku z tym y, trzeba uzupełnić ewentualnie braki tych środków pieniężnych, gdyby się okazało, że y, zgłaszają się do banku ludzie po swoje, swoje depozyty. Bank musi mieć pewną stabilność. Jeżeli jej nie ma, no to się natychmiast ustawia kolejka, bo kto pierwszy w kolejce, ten ma większą szansę, że cokolwiek z tego banku otrzyma. Bank ma swoich wierzycieli, którzy, czyli obligatariuszy, którzy też mają prawo otrzymania środków.
Pojawia się tutaj pewna dla mnie kategoria bardzo mi bliska, czyli pewnej etyki, moralności. Czy to było sprawiedliwe działanie
Proszę sobie w takim razie wyobrazić, że przestaje funkcjonować system finansowy, bo praktycznie rzecz biorąc zgłaszamy się po pieniądze do naszych banków, a tam pieniędzy nie ma, ponieważ pieniądze zostały niewłaściwie, no tak się zdarzyło, zainwestowane albo zostały udzielone kredyty, które nie są spłacane.
zainwestowane?
Upadłość systemu finansowego wygląda na to, miałaby zdecydowanie większe konsekwencje niż to, że wpompowaliśmy w systemy finansowe Grecji powiedzmy te sto dziesięć miliardów euro, siedemdziesiąt miliardów do, w Irlandii i tak dalej. To jest pytanie też innej natury. Na ile dzisiaj państwo jako, bym powiedział, pewien część pewnej, pewnej układanki ekonomicznej powinno aktywnie włączać się do gry. I powiem na koniec, ono jest od samego początku włączone aktywnie do gry, bo to państwo, akurat tak się umówiliśmy, ustala cenę pieniądza. Gdyby akurat polityka monetarna była inna i stopy procentowe banków centralnych byłyby wyższe, no to i koszt kredytu byłby wyższy, w związku z czym byłby trudniejszy dostęp do, dostęp do ewentualnie kredytów. No dzisiaj mamy znowu niskie stopy procentowe, no bo staramy się jak najwięcej po-, pobudzić gospodarkę, żeby ewentualnie były inwestycje, żeby ten kredyt był tani.
Pobudzić. Film Tajemnice ratowania banków dotyka jeszcze też sfery pewnych powiązań międzynarodowych. I tu jest to zasadnicze pytanie, kiedy dziennikarz rozmawia z mieszkańcami tego małego miasteczka irlandzkiego. Czy wiecie o tym, że Niemcy są przekonani, że to oni w imię solidarności społecznej, międzynarodowej uratowali was, a Irlandczycy mówią, nie, nie, to my przez nasze banki uratowaliśmy wasze pieniądze. Gdzie jest prawda? Kto kogo uratował?
To pokazuje właśnie te międzynarodowe połączenia. Myślę, że wszyscy się ratowali wzajemnie. Praktycznie rzecz biorąc, na pewno Niemcy użyczyły Środki pieniężne. Na pewno Irlandczycy musieli zrezygnować z części własnej konsumpcji, ale też i inne kraje. Estonia też przeszła bardzo głęboką, szybką, bym powiedział, restrukturyzację, gdzie spadek ewentualnie poziomu życia był duży, po to między innymi, żeby ustabilizować finanse publiczne. Także to pokazuje, że w dzisiejszym świecie naczynia połączone są znacznie bardziej, bym powiedział, rozbudowane, niż nam się wydawało do tej pory.
Przejdźmy na nasze polskie podwórko. W Polsce nie mieliśmy do czynienia z sytuacją ani bankructwa banków, ani ratowania ich przez fundusze publiczne, przez państwo.
To prawda. Mi się wydaje, że to przede wszystkim wynika z dosyć restrykcyjnej i konserwatywnej polityki Komisji Nadzoru Finansowego, która wymaga od banków wysokich wskaźników zabezpieczających pozycję banku. W związku z czym to samo, co w tej chwili będzie robiła Unia Bankowa w, w strefie euro. Jeżeli mamy odpowiednią ilość kapitału lub możliwość dokapitalizowania banku, to mamy możliwość ewentualnie zabezpieczenia jego pozycji.
Panie Jacku, jeszcze jedno pytanie na koniec. Widzimy, że z, z kraje Unii Europejskiej z kryzysem jednak sobie poradziły, ale pojawia się czasem zagrożenie, które przychodzi, no, zupełnie zaskakuje wszystkich, czyli na przykład groźba wojny i sytuacja w Rosji, agresji Rosji na Ukrainę, sytuacja konfliktu de facto na granicach Unii Europejskiej. Czy to w jakiś sposób może podważyć zaufanie także do instytucji finansowych?
To są te kwestie i te pytania, na które dzisiejsze, dzisiaj chcą odpowiedzieć sobie zarówno ekonomiści, jak i, a przede wszystkim politycy. To się musi przekładać również na percepcję ludzi. Jesteśmy, nasze pojęcie ryzyka nie zmienia się, mimo że świat się zmienia. My chcemy zabezpieczyć własne rodziny, chcemy zabezpieczyć własne oszczędności. W związku z czym tradycyjnie zaczniemy myśleć. Jedni będą kupią trochę więcej kaszy, inni pójdą do banku i wyciągną troszeczkę pieniędzy z swojego rachunku oszczędnościowego, żeby mieć jednak coś, coś nie coś w domu. To, co wydawało się, że jest poukładane, że Europa tak ładnie się rozwija, że pięćdziesiąt lat nie ma żadnych konfliktów, dzisiaj stawia szereg różnych pytań. Jeżeli odpowiedź na te pytania będzie, będzie taka, że nikt do końca nie wie, jak będzie daleko wygląda, jak będzie wyglądała eskalacja, to wówczas będziemy mieli odbicie na rynkach finansowych i na giełdach.
Naszym gościem był pan Jacek Socha. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.